Myślałam, że będzie wolno, dobra. Nie mocno, tylko tak dwoma paluszkami.
To jest dama czy wieśniaczka, bo nie wiem.
Co?
Dama czy wieśniaczka?
Taka bardziej wieśniaczka na razie. To jest dama z Błaszek. Czy tam... Skąd ona jest?
Błaszki, nie jakiś inny O, ale fajny szczupak był.
Lady?
Ty, patrz, jeszcze raz. Atakuje.
Lady, nie wolno, stop!
Cały czas atakuje, zobacz. Ale jazda. Zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, jak atakuje, patrz, patrz, jaki niewyżyty. Ale malutki.
I siadaj tutaj. Siadaj.
O.
Siedź, chodź tutaj. Lady!
Jaki niewyżyty, patrz.